Tam sobie znaleźć graczy. Ło, co to za spotkanie, ty? Ten enemy, ty. Wow! Ale dałem, ty! Halo, halo, śmieneczko, z tej strony Habi, moi drodzy, a w dzisiejszym materiale zrobimy sobie kolejny etap misji, ponieważ wszedł nowy tydzień, moi drodzy, nowe tutaj oczywiście zadania, a także nowe misje, które trzeba wykonać, moi drodzy. Jesteśmy na trybie eskalacji, zostawiacie łapki, suby, oglądacie do końca, bo ciekawe co dzisiaj Habiemu wypadnie z jakiej skrzyneczki. Zapraszam was do oglądania. Dobra, moi drodzy, słuchajcie, paka zaplantowana na bombsite B, ja z ósmym, pierwsza runda w ogóle, powiem wam tak, że tutaj mamy do zrobienia 2000 PD wbić. Nie wiem, moi drodzy, jak to trudno się wbija, ale w sumie już chyba nie aż tak trudno, moi drodzy, bo już mamy drugiego. Jeszcze tutaj dziś paka jest. Bardzo proszę, paczuszka. Będzie, moi drodzy, defowana na raz. Bardzo proszę, łatwiutko. Easy, moi drodzy, easy. A słuchajcie, teraz druga runda, moi drodzy, i teraz bombsite A. W ogóle wy napiszcie, czy wy widzieliście w ogóle eskalację, żeby ona gdzieś była jakby dostępna, ten tryb do grania jakby, bo ja to w ogóle nie widziałem tej eskalacji. Powiem wam szczerze, oj, jak dużo ammo miał. Karamba. Szkoda, moi drodzy, bo miał dużo ammo w tym teku i mnie zdjął. Ty, ej, jednak zefuję, moi drodzy. Chciałem się was się spytać, moi drodzy, czy wy widzieliście w ogóle tą jakby zakładkę eskalacja? Bo ja, moi drodzy, tej zakładki nie widziałem i tak sobie myślę, kurczę, jak mam zagrać tą eskalację, stary, o co chodzi, nie? Ale później kliknąłem jakby eskalację w oczywiście zadaniach i mnie przeniosło do trybu eskalacja. Ja sobie myślę, ja pierdolę, widzowie, słuchajcie, ta zakładka gdzieś jest ukryta, słuchajcie, to jest tajemnicza zakładka, moi drodzy, do trybu eskalacji. A w ogóle to ciekawe, co mi wypadnie z skrzynki, bo powiem wam, że ostatnio wypadł mi taki średni drop. Gość jest na... Oczywiście... No i mnie zdjął na plecach. Ty! Aha! No to nieźle wam powiem, nieźle. Gościu się skampił normalnie po lewej stronie, ale spoko loko. My teraz mamy emeczkę, zobaczymy, jak on teraz będzie tutaj, moi drodzy, śpiewał. Słuchajcie, będzie śpiewał koncertowo. A przy okazji, słuchajcie, zapisujcie swoje drużyny na Mistrzostwa Polski, bo do wygrania 20 koła plus 2000 dla najlepszego zawodnika oczywiście całego turnieju, czyli ten, kto będzie miał najwięcej fragów. No, proste chyba, tak? Dobra, sfleszujemy. Więc ja, moi drodzy, was zapraszam, nie? No bo... O, panie, żeś dał flesza, kurczę, nic nie widzę, ty. Wiem, że tylko jest po prawej. Co mnie tam? Chłop normalnie mnie strzela, bo myślę, że chłop myśli, że jestem enemy, ty. Wow! Ale dałem, ty! Chłop jeszcze... Chłop szuka enemy, ty. <laughs> No to nieźle, widzowie. No chłop jest niezły, ty. Dobra. Weźmiemy sobie oczywiście tę emeczkę, bo słuchajcie, no emeczka jak emeczka, ale teraz jak będziemy mieli do wyboru inną broń. W ogóle ten meczek trwa już niespełna 3,5 minutki około. No ale wiecie, wy pewnie macie po jakichś tam cięciach krótkich, pewnie tam z 2,5 minutki może trwać. Coś takiego, my sobie znowu wzięliśmy emeczkę, no bo wiecie, jakby emeczka, no to jest emeczka, tak? A wy w ogóle czym gracie na tej eskalacji? Jakby gracie zazwyczaj M-ką z gumą, czy M-ką bez gumy? Bo wiele osób jest taka, jest po prostu podzielone, podzieleni są po prostu. Co ty tu? Ło! A żeś mi uratował, normalnie zada.
Co to jest? Ale my sobie zafujemy. Easy. O, jeszcze, moi drodzy, zrobiliśmy fraga. Easy peasy, moi drodzy. Słuchajcie, mamy już 840 PD. Ciekawe, czy tutaj się trudno. A, jeszcze słuchajcie, mamy do zrobienia drugą misję. To już zrobiliśmy. 35 fragów mieliśmy zrobić. Zrobiliśmy, moi drodzy, tutaj oczywiście 7. Ja wcześniej jeszcze zrobiłem na TDM-ie. W ogóle sobie tutaj nejda wrzucać, ciekawe, czy kogoś obije. Mam nadzieję, że tak, bo oni pewnie w sajdzie siedzą. O, jednak nie. O, siema, Funfel. Weźmie sobie kałacha, bo ma mocniejszą penetrację, ale w ogóle kurka wodna, jak mnie zaskoczył chłop. Dobra, defujemy znowu paczkę. Słuchajcie, zadefowaną paczkę ile jest? 36 plus 108. No tak około 70, w sumie coś takiego się dostaje za zdefowaną paczkę, tak około. Opowiem wam tak, że całkiem ciekawy jest ten tryb eskalacji, bo tak naprawdę może cały czas w nim praktycznie, że wygrywamy. Dwa razy rundę przegraliśmy, ze względu na to, że chłopaki się po prostu przykampili gdzieś tam w okolicach, w ogóle stary jakiś, nie wiem jak to w ogóle nazwać, ty. No po lewej stronie. Chłop normalnie siedział w kartonie, nie? Mówił siemano. O. No nie! Tak blisko było pięknego fraga. Elo? Defuję pakę. CT znowu? Chłop normalnie znowu CT siedzi, ty. O, jeszcze mi zasadził bombę. Aj, karamba. Szkoda, moi drodzy, bo powiem wam szczerze, że myślałem, że go zabiję. A, jeszcze gościu go dobił, no to nieźle. Chłop go przepuścił, później go jeszcze dobił. Słuchajcie, no taka jest właśnie gra z randomami, moi drodzy. Ogólnie nie polecam grać z randomami, słuchajcie, jeśli byście chcieli znaleźć graczy na przykład do Mistrzostw Polski, do teamu, albo na przykład po prostu, żeby sobie pograć, to wpadnijcie, moi drodzy, na Polską Ligę Standoffa, moi drodzy, grupa na Facebooku. Ja, moi drodzy, z oczywiście jeszcze kilkoma innymi fajnymi ludźmi stworzyliśmy tą grupkę specjalnie dla takich osób jak wy, moi kochani, żebyście oczywiście mogli tam sobie znaleźć graczy. I ło, co to za spotkanie, ty! Spotkanie po latach normalnie. Elo. Paczuszka zdefowana, łatwiutko. No i frag zdobyty, moi drodzy, słuchajcie, 1400 mamy, moi drodzy, w tym momencie PD. Jak, moi drodzy, się uda, to pójdziemy sobie do Tero i tam będziemy normalnie kosić tych rywali. Mam nadzieję, że ktoś przejdzie teraz do CT, żeby wygrać ten meczek. No proszę, przejdź ktoś do tego CT. No widzę, że chyba nie będzie chętnych. Chyba, moi drodzy, chętnych to nie będzie. No dobra, trudno, w takim razie pójdziemy, 14-4 mamy. Co za lager, ty, chłopie. Chłopy myśleli chyba, że to wygrają. Dobra, trzymaj nejda, Funfel. Aha, jeszcze fraga mi wziął, ty. Dobra, siema, zawołana paczka. 1600 mamy, moi drodzy, teraz PD. No i chyba nam się nie uda dobić 2000. Więc niech ktoś wyjdzie, moi drodzy, niech ktoś wyjdzie po prostu z tego Tero. Ja chcę tam dołączyć, moi kochani, bo chcę tam... Słuchajcie, jakbym tam dołączył, chłopaki bez szans, mi się wydaje. Oni w ogóle byliby w szoku totalnym. Ale jak na razie jest nas dwóch, nikt nie chce w ogóle dołączyć, to dobrze, bo normalnie jakby ktoś dołączył, no to byłaby lipa, nie? Byśmy ten meczyk możliwe, że szybko wygrali.
Siema. On w ogóle cały czas tutaj wychyla i cały czas dostaje bombę. Tutaj też dostaje bombę. Masz tam palaka. Dobra. Ja tutaj mam paczuszkę. Ty! Normalnie fraga jeszcze zrobiłem. No to git w sumie. Chłop normalnie się spalił, ty. Ale nie, no nie będziemy tego defować, moi drodzy. Niech sobie jeszcze tutaj pograją chłopaki. A ja, moi drodzy, co? Co mi tutaj zostaje tak naprawdę? To to, moi kochani, żeby po prostu w tym meczu jeszcze zdobyć te PD. No słuchajcie, no trzeba jednak tutaj zrobić to wszystko w jednym meczu. Chciałbym, moi drodzy, to zamknąć w jednym meczu. Pominajka, to to, moi drodzy, że na weekendzie będzie taki opening. Matko jedna, słuchajcie, jak wy zobaczycie, to normalnie nie uwierzycie. Łoho, panie. Dobra, tam jest paka. No dobra. Ja tutaj defuję paczkę. Chłop chyba nie wie, że nie defuję. Wiesz co, trzymaj palaka, funfel. <laughs> Dobra, nie zdefowałem paczki. Mamy, moi drodzy, 1750. No i teraz, moi drodzy, każdego robimy i rundę, moi drodzy, zwyciężymy. No, mam nadzieję. Dobra, let's go, let's go, let's go. Jak my tutaj chyba dobijemy z 24, 5 fragów, ty. Normalnie w tym trybie. Ja chyba, to byłby chyba mój rekord, widzowie. Tak mi się wydaje. 24 fragi na eskalacji to chyba byłby mój rekord, naprawdę. Tak mi się zdaje, ale jeden. O, jednak nie będzie rekordu, ty. A mnie zaskoczył. Dobra, moi drodzy, słuchajcie, jesteśmy na kolejnym meczu. Tutaj będziemy kończyć naszą misję. Cały czas tyle samo PD nam zostało. Mam nadzieję, że tutaj fragi zdobędziemy. W ogóle nasz czwórka idzie od longa, całkiem ciekawie. W ogóle na prowincji dawno nie grałem, naprawdę. To mi prowincję fajnie tutaj pozmieniali, ale nie grałem naprawdę sporo czasu. Jeden leży, jeszcze za side'em. Drugi leży. Jeszcze paczuszkę trzeba zdefować. Dobra, łatwiutki defuse, moi drodzy, misja zrobiona. Dziękuję bardzo. Jeszcze tutaj gościa zabiłem, Essa do spania, mój drogi wariacie, słuchajcie. A my lecimy zobaczyć do ekwipunku, co dostaliśmy z tej oczywiście misji. A więc tak, moi drodzy, słuchajcie, jak wy widzicie, dostaliśmy fragment boxa, a także i Empire Case. Zobaczymy, moi drodzy, co poleci z Empire Case'a. Zobaczymy, mam nadzieję, że coś fajnego, dobrego, całkiem ciekawego. I to będą rękawiczki! No nie będą rękawiczki. Nie będą rękawiczki. Co to w ogóle było? Ale cóż, moi drodzy, słuchajcie, prawie poleciały rękawiczki z oczywiście Kicana, pewnie nie mogliście tego zobaczyć, moi drodzy, ale prawie poleciały rękawiczki. Tutaj oczywiście dostaliśmy Kicana z, no po prostu kolekcji Empire. Ja, moi drodzy, bardzo dziękuję za ten odcinek. Trzymajcie się, grajcie, wygrywajcie, moi drodzy, i zapisujcie się na Mistrzostwa Polski, które oczywiście będą już w październiku. Dziękuję bardzo, trzymajcie się i hejka.